Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ferytus, a to jest kolejny odcinek z serwera na modach. Generalnie w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie farmę, pokażę trochę zmian. No i tak to będzie wyglądać dzisiejszy odcinek. Eee, dostałem informację od właśnie pana Snake'a, że mi tu jakiś prezent zostawił. Zaraz sobie to obczajmy. W ogóle chciałem zauważyć, że ciekawie to wygląda, jak ja sobie jestem w diamentowej zbroi na takiej cyjanowej e, tej sofie. Całkiem spoko. I gdzieś tu niby mam jakiś prezent. A już widzę, już widzę. Coś tu chyba jest. To chyba to. O wow, diamenty. <laughs> Nie trzeba było, ale spoko, zrobię sobie w końcu... Mm, dzięki za prezent. E, zrobię sobie w końcu mieczyk w końcu jakiś, siekierkę, może łopatę. Także bardzo miło. E, i w dzisiejszym odcinku właśnie chciałbym zrobić e, sobie właśnie farmę. Zaraz wam pokażę, mm, gdzie i jak i co. Zrobimy sobie jeszcze mieczyk. Wiecie co? To będzie sezon, w którym będę się bił siekierą. <laughs> Nie no, na razie sobie zrobimy tak i zrobimy sobie łopatę, bo to będzie coś potrzebnego. Także dobra, zostawmy sobie na razie tyle. Eee, Okej, no pokażę wam teraz, jak to wygląda. Tutaj zrobiłem sobie, skoczę sobie, pyk. Zrobiłem sobie taką farmę. Eee, no, jest ona miniaturowa, zostanie ona tutaj jako taki mój ogródek, ale też chciałbym... O nie, najgorzej. Czemu tu się ul zrespił? On się tu zrespił, lol. Ej, czat. W sensie czat, bo... Że ule się respią, to nie wiedziałem na drzewach, spoko. E, chyba że mi go ktoś tu postawił. No, to by była też inna opcja. Ale e, wczoraj grałem sobie tu, pościnałem wszystkie drzewa i sadzonki się same posadziły i <laughs> znowu mam tutaj drzewa, serio. Wyciąłem tu cały ten rejon. E, tu nawet widać, tu, o, w tym miejscu trochę pozbierałem sadzonek i widać, że tu jest wygołocone, ale kurczę, reszta się posadziła, jak widać tutaj. Więc no niezbyt fajnie, będę to musiał też dzisiaj e, poobcinać te drzewa. Czekajcie, tylko zabiję tego gnoja. E, o i tutaj, nie, te ule się chyba respią, no. I tutaj znalazłem ciekawe drzewo na dwóch blokach piasków i uznałem, że je zostawię jako takie symboliczne drzewko. I tu chciałem zrobić wszędzie na tych moich wysepkach, e, gdzieś tak dotąd, tu chciałem zrobić ogrodzenie i tu wszędzie jakieś plantacje różnych e, warzyw i owoców i, znaczy nie owoców, boże nie, owoców, nie plantacje, tylko warzyw i różnych takich e, roślin. Bo możemy sobie na przykład zrobić herbatę, możemy sobie zrobić... Ym... Dobra, o cholera. Dobra, o nie, o nie, o nie. Pszczoły, dzikie pszczoły. <laughs> Tylko że ja was pszczoły nie chcę tutaj. Aha, ja to chyba muszę nożyczkami rozwalić.
Pszczoły będą teraz na mnie wściekłe cały czas. Ehm, aha, i właśnie, w kuchni się zmieniło tyle, że wam pokażę. Ehm, dostałem, przehandlowałem sobie gunpowder za Rotten Fleshe u Mateusza. Tak, dobrze pamiętam nick. E, tylko nie pamiętam właśnie dokładnie. Mate, Matez? No dobra, nie, nie będę tutaj, bo się pomylę pewnie. E, zrobiłem sobie tutaj właśnie item frame'y szklane, żeby było widać. Tutaj się, że tak powiem, jajko sadzone robi na tym smokerze, tutaj nic, ale tutaj wiszą e, na tym właśnie e, do suszenia wiszą właśnie skóra zombiaków. Skóra zombiaków, po co jest nam? Skóra zombiaków jest po to, żeby sobie skraftować z nich skórę zwykłą, więc całkiem spoko opcja. Ja sobie tu po prostu suszę te skóry na bieżąco, więc tak to wygląda. Jeszcze bym sobie te diaksy tutaj schował. No i co? Trzeba tutaj właśnie pościnać te drzewa. Zobaczmy jeszcze, czy ule się ścina czasem tymi nożyczkami, bo to jest coś, z czym nie miałem wcześniej do czynienia, więc jestem tego ciekaw. Dobra, sprawdźmy sobie to. Czekajcie, bo ja w sumie nie wziąłem żelaza. <laughs> Tutaj jest żelazo, zapomniałem. Dwa żelaza. No i okej. Zobaczmy sobie. W ogóle chciałbym też się odwdzięczyć Snake'owi, tylko właśnie nie wiem, gdzie on mieszka. Może sobie go odwiedzimy pod koniec odcinka. Czekajcie, nożyczkami się to rozwala? Ej, nie wypadło mi to. Czy wypadło? Ała, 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 ała. Pszczółki, nie, nie. Dobra, no trudno mi, przykro mi jest. Ale muszę was chyba zamordować. Chyba że wy będziecie później... Będziecie może później miłe, to dobra, zostawię was. Będę po prostu ignorował wasze ataki w moją stronę. <laughs> Nie bijcie mnie, nie bijcie mnie. Ja wam tylko ul rozwaliłem. Będziecie mieć jeszcze dużo uli. <laughs> W ogóle nie wiem, jak to właśnie działa. Czy one się po prostu... Czy jest jakiś mod, bo jest Buzier Bees, czyli mm, bardziej pszczołowe pszczoły, <laughs> jakby tłumacząc. Um, I możliwe, że to ten mod dodał, ale ja nie wiem w ogóle, na czym polegają właśnie pszczoły, jak to działa, ta mechanika. Więc to jest coś dla mnie nowego. No i właśnie... Um, może to, to jest w Minecrafcie normalnie, że one się respią te ule. Ale przypuszczam, że nie. Przypuszczam, że nie, bo nie kojarzę, żebym oglądał właśnie prezentację nowych wersji, żeby tam takie coś było zawarte. Mi się wydaje, że nie. Dobra, ja sobie tu powycinam te drzewa, po-, pozbędę się tych sadzonek yy, i coś tu pokminię. Też się pobawię w kosiarkę, tak jak w poprzednim odcinku. Kto oglądał, ten wie. Bo <laughs> wstawiłem dźwięk kosiarki, jak ścinałem kwiatki, a więc się właśnie pobawię w kosiarkę. Yy, no i będziemy coś tu sobie budować już razem. Dobra, to jeszcze się spróbuję dowiedzieć, gdzie mieszka Snake, żeby go odwiedzić. Myślę później. Dobra, więc robię cięcie teraz.
Okej, dzień się zrobił, generalnie też e, i ja skończyłem kosić tutaj wszystko. Drzewka też skoszone, jeszcze myślę, że tutaj trochę się będę musiał pozbyć tego. Okej, już jestem, no i jak mówiłem, skosiłem tu wszystko. Teraz tak to wygląda z góry, ładnie mogę wam pokazać. No i tam właśnie na tych przejściach takich tutaj węższych i tam zrobimy sobie takie bramki, jak ja mam tutaj, i ogrodzimy to, żeby tu nikt nie chodził. A tu sobie zrobimy właśnie takie pole uprawne. Przede wszystkim chciałbym zasadzić jut, bo to się przerabia na nasionka albo chyba tak na, nit, na nici, także będziemy mogli sobie backpacka w końcu zrobić fajnego. Także jut, jut będę sobie właśnie sadził. Ciekawe, co to jest w ogóle po angielsku, co to znaczy. Eee, no i jakieś inne właśnie warzywka będę sobie musiał ogarnąć, ogarnąć co właśnie, e, jakie e, warzywo co robi i właśnie inne rośliny będę sobie to musiał obczaić i te najbardziej korzystne dla mnie sobie zasadzić tutaj. A właśnie to pole uprawne... O, ktoś mi się tu w ogóle włamał. Dirtem, dziwne. Te właśnie najbardziej e, pożyteczne gdzieś tu zasadzę. No i tak, mam bardzo dużo kwiatków, jak widzicie. Sadzonek też multum. E, także tak to wygląda. Będę to musiał wszystko uporządkować. Ja sobie tu coś przygotuję i zaraz się zobaczymy. Ok, mam potrzebne narzędzia, bramki tutaj już sobie zrobiłem. Będę tutaj zaraz wyrównywał ten teren. E, pragnę to zrobić w ten sposób, że e, pewnie w niektórych miejscach porozszerzam na wodę właśnie tutaj te, ten dirt. E, wyrównam do jednego poziomu i zrobię takie, mm, takie coś w stylu, że będzie po prostu tutaj drewno i będą niektóre pola uprawne wyżej i otoczę je właśnie takim drewnem. Ale najpierw sobie chcę właśnie zrobić te mm, całe, wiecie, yy, przejścia tutaj pomiędzy. W ogóle tutaj dziwna sprawa, bo jest jakieś dziwne coś stworzone. Yy, tutaj ten piasek cały pragnę sobie wykopać. O, w ten sposób może będzie lepiej. Yy, a potem właśnie dorobić tutaj to przejście. Przypuszczam, że zrobimy sobie to w ten sposób. Zrobimy sobie tak. Zrobimy nieskończone źródełko wody. Creeper tam mi się jakiś zrespił. Dobra. Ja sobie tutaj to ogarnę i wam zaraz pokażę progres. Ok, płotek numer jeden skończony. Tak się go otwiera. <laughs> Wyrównałem sobie przy okazji, bo brakło mi dirta tutaj tą przestrzeń, jak widać. No i będę powoli tu zasadzał wszystko i wam oczywiście pokazywał to po cięciach. Okej, wyrównując ten teren i dobudowywując trochę tej wyspy i budując ten płotek, zauważyłem coś w oddali. W sumie uda mi się tam, bo wydaje mi się, bo pi- pisał mi Snake, że się wybudował sto kratek ode mnie. Wydaje mi się, że to jest on. A właśnie przed chwilą mnie... O, te krzaki sobie też pozbieram, bo to są warzywa i nowe. Dobra, już nagrywam, zwróciłem, miałem ciekawy telefon, mniejsza o, mniejsza o to. E, gdzie był ten dom? Zadzwoniła do mnie jakaś pani. Nie wiedziałem w sumie, o co jej chodzi, bo pytała o jakiś produkt, a ja no chyba pomyłka, no raczej na pewno. Dobra, tutaj mamy dom Snake'a, tak myślałem właśnie. O, jagódki, ukradnę mu trochę, bo ja właśnie nie mam jagódek. Oj, ukradnę mu trochę, oczywiście mu to odrośnie, więc no spoko. E, I tutaj ma kaktus, o tak, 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 daj, daj mi kaktusa. No nie, naprawdę. Jest, dobra, mam jednego, dobra. Ja mam nadzieję, że Snake się nie obrazi na mnie za to. E, tutaj mamy jakieś wejście ładne. I w ogóle fajnie w skale się wbudował prawie. Tutaj ma u, jakiś, jakiś symbol podejrzany. E, jakieś pięterko. Tam chyba wyżej też coś będzie budował. A, tu już jest taki strych. Coś ala. O, i tutaj też coś ma jakieś... E, no ogólnie mi się podoba. Czekajcie, czy z tej strony zobaczę. A, i tu jeszcze ma portal. W ten sposób. No całkiem spoko. Podoba mi się to, że w skale się wbudował też trochę. I taki wysunięty. Spoko, bardzo spoko. Dobra, trzcina mu tu rośnie. Dobra, spadamy stąd. Ja tam będę się, że tak powiem, brał za ogrodzenie, dorobię te furtki po tych trzech stronach, no i wam to wszystko pokażę. Dobra, postanowiłem, że no, ogradzając to, że to drzewo sławne tutaj zniszczę na chwilę ten piasek, podsadzę to tak jak było i sobie tu je obudujemy ładnie, żeby było wiadomo, że to jest rare drzewo i zostawiamy je tu na amen. Jeszcze mam jedną furtkę, nie wiem gdzie ją do, dołożyć. Tam zrobiłem trzy furtki. Tu jedna, tu druga i tam trzecia. Tu jedną, to moglibyśmy jeszcze walnąć tutaj na przykład. Jeszcze jedną, bo nie potrzebuję. Płotków mam multum. No i będziemy się teraz bawić właśnie tutaj w farmie. Nie, w ogóle mm, jest jeden problem, bo mam bardzo mało tych latarni, mam bardzo mało żelaza i nie mam jak pooświetlać tych wszystkich terenów tu. Tak samo nie wiem, co z tą farmą, przepraszam za tego Facebooka, nie wiem, co z tą farmą tutaj zrobić, czy to tutaj zniszczyć, czy połączyć właśnie w jedność. Chyba to połączę.
I ten płotek też tu zniszczę i chyba ogrodzę to dookoła w ogóle. Myślę, że coś takiego zrobię, że jeszcze jedną warstwę jakoś to ogrodzę. Także dajcie mi chwilę. Okej, właśnie dorobiłem tutaj ten płotek dookoła bazy. Pozbyłem się też trzciny, więc będę musiał ją gdzieś, że tak powiem, ulokować w zastępcze właśnie miejsce. Te drzewa sobie tu zetnę i jakoś to tutaj ogarnę. Tu dookoła uznałem, że zrobię tutaj dotąd płotek, żeby jednak z tyłu bazy też można było jakoś wejść. Także tu jest sekretne przejście dla tych, co oglądają odcinek. Są dwie furtki po bokach. W ogóle to jakieś miejsce zagłady jest <laughs> tajne. Czekajcie, zrobię sobie tak. Tu jest wejście po bokach, możecie sobie otworzyć furtkę lub zamykać po sobie i właśnie tędy przejść tyłem, tak jakby. Zastanawiam się właśnie, co jeszcze w tym miejscu zrobić. Może tutaj te kwiatki po... No, może tu jakiś ogródek zrobić na przykład. Po dwóch stronach. No, bo tutaj nie ma sensu, myślę, że robić um, tego. Tu myślę, że nie ma sensu robić jakiejś żadnej farmy, bo, <clears throat> bo to tutaj nie będzie mi się chciało po to iść, także myślę, że tak to można wykorzystać to miejsce. Dobra, ja tu porobię jakieś farmy i zaraz wam wszystko pokażę. Ok, już zbudowałem troszkę tego. Tutaj zrobiłem taką farmę właśnie przy moim domku. To jest bodajże... Co to jest właściwie? Tu chyba są pomidory. Tu jest właśnie to... Yy, to, co się z tego robi nici. Tu mamy herbatę, z tego co pamiętam. Tu muszę sprawdzić. A, bean, fasola. Tu mamy chyba, przed chwilą sprawdziłem, to był rabarbar, albo nie, rubarb. To nie wiem, co to w sumie jest rubarb po angielsku. Brzmi jak rabarbar, więc niech będzie rabarbar. Tu mamy turnip, nie wiem, co to jest. Eee, ale ten turnip to ja z tego nie będę korzystał, tylko będę po prostu miał tutaj taką wielką doniczkę wysoką, żeby sobie to tu rosło. Bo tu mamy to tak jakby rondo, czyli rozjazd do różnych dróg. Tam mamy tego więcej, tu mamy drzewko ogrodzone, no i tu będzie coraz więcej tych plantacji, więc myślę, że na wszystkie nasiona z tego, z Spam Harvest mi starczy. Także tu będziemy sobie to wszystko ładnie budować. Tu już będzie coraz wyżej, czyli na dwie kratki. Takie właśnie pola uprawne. Ja to będę robił w taki dosyć nietypowy sposób, czyli po prostu e, mega wysokie i właśnie też takie krzywe, bo tutaj robiłem takie plantacje właśnie równe, nie? Takie kwadratowe, a tu już będę robił... Czemu to znika? Tu już będę robił takie, wiecie, mm, takie na spontana budowane, nie, na, nie symetrycznie. Czemu to znika? O co chodzi?
Dobra, działa wszystko, więc ja tutaj tutaj pobuduję i wam zaraz wszystko pokażę. Ok, tutaj dorobiłem schodki i tutaj też, i tutaj będzie pszenica rosnąć. Na szczę-, na nieszczęście, że tak powiem, mam tylko tyle nasion, więc no, trochę będę musiał poczekać. Tu już zasadziłem, tu zrobiłem taki płotek. No i tu właśnie takie podwójne też będę robił, tu takie wielkie pola. E, tu jakieś takie małe poletko, tu chyba nic, między tym jakieś kwiatki się zasadzi, tu też jakieś poletko i tu też może. Zobaczę, może też tu będą jakieś zwierzęta jeszcze, nie wiem, muszę się zastanowić. E, na ten odcinek to będzie tyle, ja tu jeszcze porobię trochę. Myślę, że nie ma co przedłużać. Dzięki za obejrzenie tego odcinka, widzimy się w kolejnym odcinku. Nie zapomnijcie o kciuku w górę, komentarz, subskrypcji. Do następnego, hej!